Dzień dobry i szczęść Boże. Witam serdecznie w piątek 27 czerwca. Moi drodzy, dzisiaj Kościół daje nam bardzo znaną Ewangelię, byśmy się nią nakarmili, byśmy uczynili z niej inspirację nie tylko na dzień dzisiejszy, ale na całe nasze życie. Jest to Ewangelia zaczerpnięta z 15 rozdziału Łukasza, wersety od 3 do 7. Jest to przypowieść o zagubionej owcy. No i pamiętamy sytuację. Jezus wymyśla taką historyjkę o pasterzu, który ma 100 owiec i nagle zagubiła mu się jedna, czyli jedna z tych owieczek była kiedyś w stadzie, ale z jakichś powodów odłączyła się i wyruszyła na samotne poszukiwanie szczęścia. I wtedy Jezus mówi, że ten pasterz zostawia 99 owiec i rusza za tą jedną zagubioną. I szuka, i szuka, i szuka, aż ją znajdzie. Później bierze ją na ramiona, z radością wraca do stada, wraca do wioski i świętuje, i cieszy się, że odnaleziona została owca zagubiona. Moi kochani, bardzo piękny obraz. Co Jezus miał na myśli, mówiąc tę historię? Moi drodzy, po pierwsze, Jezus pragnie, abyśmy wszyscy Jego uczniowie, wszystkie dzieci Boże, abyśmy byli we wspólnocie, abyśmy byli połączeni relacjami, abyśmy się kochali miłością wzajemną, abyśmy o sobie myśleli, abyśmy za siebie się modlili, abyśmy się troszczyli jeden o drugiego, interesowali się zdrowo jeden drugim, aby wspierać. Jezus po prostu chce mieć nas razem, we wspólnocie. I wbrew Jego woli jest, kiedy ktoś chce odłączyć się i być jak samotna wyspa, być wyalienowany, być gdzieś wyobcowany. To nie jest wolą Bożą, żeby społeczność kogoś napiętnowała i wyrzuciła ze wspólnoty, ale też nie jest wolą Bożą, żeby ktoś sam zdecydował, że on się odcina od ludzi i będzie teraz sam. Moi kochani, taki człowiek poza relacjami jest narażony na wielkie ataki złego ducha. Demony tylko czekają na takie ofiary, na takie samotne owieczki, by zaatakować depresją, myślami samobójczymi i innymi po prostu żeby przypuścić inne ataki na takiego człowieka. No i widzimy w tej historii, że Jezus jest zainteresowany właśnie każdym, kto nie jest w relacjach, każdym samotnym tak naprawdę. Właśnie ta samotność to jest cecha charakterystyczna tej owieczki, której szuka Jezus. Człowiek samotny, osamotniony jest na celowniku Boga, by Bóg mógł podążać właśnie za nią, by mógł dotrzeć do niej i obdarzyć miłością i znowu wprowadzić w relacje. Moi kochani, samotność to jest myśl przewodnia dzisiejszej Ewangelii. Samotność, która jest wystawianiem siebie na pokusy demonów, na ataki demonów. To jest sytuacja bardzo niebezpieczna. Dlatego Jezus chce, abyśmy unikali takiej złej samotności, takiego wyobcowania się, takiego wyjścia z relacji. Tak więc, moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia jest bardzo praktyczna. Jeżeli Jezus poszukuje osób samotnych, to my, jako Jego uczniowie, mamy kontynuować Jego misję. Mamy dać Mu do dyspozycji nasze ręce, nogi i robić to samo, co On robił, kiedy był na ziemi. To samo, co On opisuje w Ewangelii. Mówiąc o sobie, chce, abyśmy teraz kontynuowali tę Jego misję, czyli szukali osób, które są w sidłach samotności, wyobcowania, które czują się niekochane, odrzucone, napiętnowane. Jezus do tego nas zaprasza. I taką historię Wam opowiem parę dni temu w naszym Centrum Integracji, które działa bardzo prężnie przy szpitalu Bonifratrów w Łodzi. Mieliśmy taki wieczór, było około 10 osób i był fajny klimat. Ja byłem zajęty rozmową z pewną osobą i zauważyłem kątem oka, że przyszedł jeden mężczyzna, który właśnie borykał się z tym trudem zagubionej owcy. Czuł się wyobcowany, czuł się samotny i to było widać. I ja akurat byłem zajęty, tylko kątem oka zobaczyłem, że przyszedł pewien mężczyzna, który mierzy się z pewnym cierpieniem, jest w pewnej walce i on jest osamotniony. I te pozostałe osoby były zaangażowane po prostu w swoje. Tam ktoś grał w bilarda, ktoś tam rozmawiał i ten mężczyzna był przez moment bardzo osamotniony. To było widać na tle fajnych relacji, ludzi radosnych. On się jawił jako ta zagubiona owca.
No i moi kochani, chwilę potem wyszedł. I tak sobie pomyślałem, ojejku, no nikt do niego nie podszedł, nikt go nie pocieszył, nie zapytał, nie zagadał. I tak mi się smutno zrobiło, że tu jesteśmy taką ekipą, można powiedzieć, nawracających się ludzi, szukających Boga, chcących naśladować Jezusa, a jak przychodzi to do czego i mamy taką owieczkę zagubioną wśród siebie, to nie ma kogo, kto by za nią podążył, kto by za nią po prostu ruszył w poszukiwania, żeby jej pomóc. No i tylko takie dwie myśli mi przemknęły właśnie przez głowę, że on był, później wyszedł, że jest taki samotny. I moi kochani, po 15 minutach ja nagle patrzę, a to ktoś stoi przed budynkiem. Patrzę, a tam 4 osoby stoją i rozmawiają z tym chłopakiem. I jedna z tych osób, z tej trójki, wraca do mnie i mówi tak, proszę księdza, potrzebujemy księdza. A ja mówię, tak, jestem, okej. Trzeba się pomodlić za pewnego chłopaka. O, naprawdę? Wychodzę na zewnątrz, patrzę, a to właśnie ten mężczyzna, który został otoczony troską innych 3 osób. Jednak źle widziałem tę sytuację, że nikt się nim nie zainteresował. Właśnie się zainteresowało aż 3 innych. I oni stanęli na wysokości zadania. I moi kochani, było tak, że wyszedłem przed nasze centrum <clears throat> i tam na chodniku przy ulicy nałożyliśmy ręce na tego mężczyznę i zaczęliśmy się wstawienniczo o niego modlić. No to było niesamowite. Nie został zostawiony sam. Dostał miłość, dostał wsparcie, dostał zainteresowanie. To była właśnie misja, o której mówi Jezus, aby dostrzegać takie owce zagubione, samotnych ludzi i interweniować. Jestem bardzo wdzięczny, że jestem w środowisku ludzi, którzy żyją Ewangelią, którzy nie tylko słuchają, ale praktykują ją w codzienności. I moi drodzy, no, są wielkie owoce. Faktycznie, jeżeli ktoś się zaangażuje w Ewangelię i da ręce i nogi Jezusowi do dyspozycji, no to Jezus wtedy może robić cuda i robi. Moi kochani, ja bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę pięknego piątku i takiej uważności. Rozglądajmy się, czy nie ma tutaj czasami dziś wokół mnie jakiejś owieczki zagubionej. Jeżeli tak, zróbmy to, co by zrobił Jezus. Podejdźmy, zagadajmy, skróćmy dystans, zaprośmy do wspólnoty, do pewnych wartościowych dzieł, miejsc, do takiego przeżycia, które pomoże tej zagubionej osobie samotnej doświadczyć miłości.
Ja dzisiaj, moi kochani, jadę z moimi przyjaciółmi do Czech. Mamy taką piękną imprezę w Prościejowie i na weekend będę tam za granicą, ale oczywiście coś nagram stamtąd. Niech Pan nam wszystkim błogosławi. Bądźmy, moi kochani, jak Jezus, dobry pasterz. Miejmy otwarte oczy i serca. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.